Cześć, siemano, z tej strony Dawid, witam was ponownie w moim kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj jestem w dość takim nietypowym miejscu z tym ziomkiem tam, małym poziomkiem, i będziemy sobie tutaj ogrywać takie tereny typu skateparki, jak tamte, ale ja na tym jeździć nie będę, bo ja nie umiem. On coś tam potrafi, a teraz zobaczcie, jak tu ładnie. W ogóle jestem w bardzo ciekawym miejscu, o czym jak będziecie oglądać dalej, to się dowiecie. A przyjechałem tu po to, żeby sobie pojeździć na moim nowym nabytku. Pewnie ten, kto was śledzi mojego Instagrama, to już widział, o czym jest mowa, więc nie przedłużając, jedziemy. Robię to pierwszy raz, nie? Mam nadzieję, że się nie zabiję. Mam nadzieję, że się nie zabiję, ale pięknie się jedzie. To jest w ogóle bardzo ciekawa historia tego miejsca, gdzie jestem. Ale o tym odsyłam was do poszukania sobie na necie. Ale się jedzie pięknie. Yo, yo! Ciśniemy. A więc mianowicie sprawiłem sobie longboarda. Nie wiem, czy go widać, mam nadzieję, że tak. Lecimy sobie na tym longboardzie ciekawej wsi, jaką są Nieboczowy. Chciałem zrobić update status. Oczywiście dalej nagrywam telefonem. Próbując się dodzwonić do Media Expert, to graniczy z cudem po prostu. Dzwoniłem chyba, nie wiem, z 30 razy, z czego raz mi się udało. Raz mi babka powiedziała, że mnie przełączy. No, także jak mnie przełączyła, to już miałem popapane, bo nie dość, że musiałem znowu to nowo wybierać, to po wybraniu okazywało się, że magicznym cudem, sposobem i czym tam jeszcze mi się telefon automatycznie jakby rozłączał. A najlepsze jest to, że jak dzwoniłem, to nawet się nie przedstawiałem, a miła pani już wiedziała, o co chodzi. <laughs> Powiedziała, że spróbuję to przyspieszyć jakoś. No ale jak widzicie, chyba jej się nie udało. Dzwoniłem tam 4 dni temu i mieli mi napisać maila oczywiście, na jakim etapie jest ta moja reklamacja, co się z tym dzieje. Nie zrobili nic.
Nic, żadnego statusu, no kompletnie nic, nie. Nic nie wiem, co jest grane z tym moim aparatem. Więc dalej nagrywam telefonem. Gdzie lecim tu? Z plecakiem to jednak trochę ciężko się jedzie. Oczywiście wziąłem drona, więc też zobaczycie. Fajne domy. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Michał został w tyle. A się cieszył skubany, że będzie na vlogu. Znaczy nie mówił, ale tak podejrzewam. <laughs> Tak wam chciałem trochę ten mój status kanonowski, media ekspertowy zaktualizować, bo zawodzą mnie strasznie. Trochę głupi pomysł, żeby... O, może sobie pójdę. Żeby jechać z takiej górki, bo nie wiem, jak mi tam ktoś wyskoczy, to nie zdążę potem wyhamować i będzie lipa. Więc lepiej nie ryzykować. Dużo zieleni, drzew, krzewów. Fajnie to wygląda, fajnie dróżki porobione. Bardzo mi się to podoba.
Siemanko. Tak, także jak widzicie, to jest moja decha. Mój longboard, bo to nie jest deska. Fajnie się tu jeździ, przede wszystkim wszystko jest super pięknie zrobione, więc to jest naprawdę duży plus za to. Widzicie, jest to longboard czołka. Jakiś dla początkujących, udało się go wyrwać w dobrych pieniądzach. Jeszcze widzę, że tu folię nawet mam. To bym musiał całe chyba rozebrać, żeby to wyciągnąć, ale dobra, no nieważne. Już ją trochę poobijałem, no ale to gdzieś tam przy hamowaniu tak wychodzi. Kółka się fajnie kręcą, ona tak zapierdziela, że skręca też fajnie. Mówili, że jak są te, nie wiem jak się to nazywa, traki? No, że jak traki są w środku, to ona jest niżej, przez to trochę gorzej skręca. To ja nie wiem, jak tamta musi skręcać, to ma normalnie traki montowane tutaj od spodu, a nie przepuszczone przez środek. No i to, i tak wygląda, no. Trochę sobie na niej pojeździłem. Recenzji drona jeszcze nie będzie. Jakoś nie umiem się zebrać w sobie, ale coś tam pomyślimy nad tym. Aha, jest to jeszcze deska taka polecana dla początkujących. Ja w sumie mi to jakoś wyskoczyło gdzieś tam na jakiejś stronie na Facebooku. No i sobie zobaczyłem, mówię, kurde, może bym tak spróbował sobie pojeździć. Zawsze mi się to podobało, a taki longboard to prawie jak snowboard w mieście. Takie mam wrażenie. Zobaczcie mojego Instagrama, tu wam się wyświetla. Możecie coś do mnie skrobnąć tam. Maila macie w opisie, Facebook, Instagram też macie w opisie, także zapraszam was oczywiście do zostawienia jakiegoś komentarza i lajka pod tym filmem. My się będziemy zwijać. Trzymajcie się, do następnego. Cześć. Pa! <laughs> Dobra, zwijamy się, bo to już za dużo tego.